Cześć, witajcie, z tej strony PiroKumple. Dziś mamy do przetestowania petardki R C trzy od Piromaxa. Yy, numer to jest P X P dwieście trzy. Jest ich pięćdziesiąt w środku. Wyglądają właśnie tak o. Takie podłużne, czerwone z lądem. Tutaj mamy napisane klasa F dwa, petarda błyskowa. Yy, N E C dziewięć i pół grama na całe opakowanie. Tak oto wyglądają. Więc odpalimy sobie dwie luzem, dwie na wodzie, dwie w trawie i może jakiś karabinek sobie zrobimy. Więc biorę dwie petardki. Przepraszam za wiatr, jeśli będzie słychać, ale jestem na polu, jak widzicie. Petardka walnęła sobie, no, średnio. Odpalamy drugą. Troszkę się echo roznosi, bo jest las w pobliżu. Odpalimy sobie teraz dwie w trawie. Tylko muszę znaleźć jakąś fajną trawkę. Dobra. Chyba nie zrobiła mocnych szkód. No nawet tutaj jest petardka, jak widzicie. Odpalamy drugą obok. Petardy wybuchają tylko w jednym miejscu, a reszta to jest gips, jak widać. Dobra, odpalimy sobie teraz dwie petardki w wodzie. Idę sobie tutaj. Oj, troszkę ochlapało, nie powiem. Ale petarda tak średnio się unosi. W wodzie bardziej tonie. Więc zrobimy sobie teraz mały karabinek. O, to są pomieszane jeszcze z pięciu petardek. Jeszcze tu mam jedną, więc pójdziemy sobie na drogę. Albo w sumie odpalimy na murku. Kurczę, zapalniczki nie wziąłem. Oj, nie uciekaj. Postawię.
Skoczę szybko po zapalniczkę. Zobaczymy, jaki będzie efekt. O, słychać, że zanosi się na burzę. No nie udało się. <laughs> Nie udało się. Odpaliłem tylko jedną. Dobra, cztery petardki zostały. Słabo się odpalają. Dobra. No, wybuchły tylko dwie. Więc do karabinków się raczej nie nadają. Więc ocencie sobie sami, czy R C trójki są fajne petardki, czy nie. Ja oceniam je tak na sześć na dziesięć. Fajne do postrzelania. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. W opisie macie link do donate'ów. Możecie wysłać jakąś złotóweczkę i trzymajcie się. Cześć.